Ja na to. Enter.
Świat według Bundych. Dzisiaj dwa odcinki od 18 w Polsat Play. Wakacje, co się zowie. Człowiek z żelaza i jak hartowała się stal. Tylko dla orłów. Jutro 21 w Polsat Play. Zaprasza na nowe odcinki swojego programu. Kolekcjonerzy. Nowy odcinek. Jutro o 17. Nowy program. Granice odwagi. Straż Graniczna. Jutro o 21:30 w Polsat Play. Nowe odcinki niezwykle pracowitego programu.
Mój strój świadczy o tym, że moje wystąpienie będzie drastyczne.
Oto facet, który żadnej pracy się nie boi.
Teraz absolutna niespodzianka. Naszym zadaniem będzie to posprzątać.
Przemysław Dżadża Frankowski zaprasza.
Dałem z siebie wszystko.
Prawdziwa gratka dla kanapowych leni. Samo się nie zrobi. Nowy odcinek. We wtorek o 17 w Polsat Play. Chcesz zobaczyć, jak naprawdę wygląda?